Czy możesz dmuchnąć mój gwizdek, baby, gwizdek, baby? Powiedz mi, pokażę ci, jak to robić i zaczniemy powoli. Połącz tylko swoje wargi bliżej, podejdź i dmuchnij w mój gwizdek, baby, gwizdek, baby. Jedziesz z tym!
Wow, witamy serdecznie wszystkich!
Siemanko!
Chodźcie do nas bliżej!
Chodźcie, chodźcie! Raz. Marzy mi się gwizdek, który będziesz gwizdać. Mam długą listę piosenek, co można gwizdać. To oczywiste, nie pomogę tobie gwizdać. Mam długą listę, ej, długa lista jest. Miałem gest, chciałem kupić brudny dres, ale wiesz, sklepowa namówiła mnie na gwizdek. I teraz sobie gwiżdżę, ej, jak go dam tobie, to będziesz gwizdać też. Dzięki niemu chodzę uśmiechnięty cały dzień. Gwizdek, wciąż o nim myślę. Dzięki niemu tutaj powstał ten tekst. A to przecież tylko głupi gwizdek jest.
Ty możesz Gwizdek, baby, gwizdek, baby. Powiedz mi, pokażę ci, jak to robić i zaczniemy powoli. Połącz tylko swoje wargi bliżej, podejdź i dmuchnij w mój gwizdek, baby, gwizdek, baby.
Jedziesz ty!
I będzie tak. Nie spać, zwiedzać, zapierdalać!
Nie spać, zwiedzać, zapierdalać!
Pistacje, je, Po angielsku oh yeah, Milion gwiazd na niebie zamienia się w gwizdek, patrzę na ciebie.
oh yeah. to też jest oh yeah. Wyglądasz jak hipster.
Twój wujek to też jest hipster. Hejtuje w necie Windowsy,
najbardziej mister. Testuj tekstów, co dupę urywają.
Jak siadanie na desce to i boju. Testuj tekstów, co porywają.
Jak Marsjanie na Marsa,
Czy możesz dmuchnąć mój gwizdek, baby, gwizdek, baby? Powiedz mi, pokażę ci, jak to robić i zaczniemy powoli. Połącz tylko twoje wargi bliżej, podejdź i dmuchnij mój gwizdek, baby, gwizdek, baby.
Jedziesz ty!
Mój gwizdek, baby, gwizdek, baby. Powiedz mi, pokażę ci, jak to robić i zaczniemy Połącz tylko twoje wargi bliżej, podejdź i dmuchnij mój gwizdek, baby,
powoli. gwizdek, baby.